A także zgłoszenia do nowego, ekscytującego programu Logomania. Kto może się zgłosić i co będzie czekać na uczestników? A już za chwilę prognoza pogody, a potem magazyn Czas na lato. Do zobaczenia i miłego popołudnia. Na prognozę pogody zaprasza sponsor firma Koral, producent lodów koktajlowych. Na prognozę pogody zaprasza sponsor firma Herbapol, producent syropów owocowych pełnych smaku. Na program zaprasza sponsor, producent leku Cynarex na obniżenie cholesterolu. Dzień dobry, Michał Kowalski z tej strony. Jest piątek, 4 lipca, godzina 14:50. Zapraszam na krótką, szczegółową prognozę pogody. Lato w pełni. Dziś na północy, m.in. w Trójmieście i Suwałkach spodziewamy się około 24 stopni przy lekkim zachmurzeniu. W centrum Warszawa, Łódź, Wągrowiec termometry pokażą od 26 do 28 stopni, a niebo będzie niemal bezchmurnie. Na południu w rejonie Krakowa i Wrocławia temperatura sięgnie do 29 stopni, ale po południu i wieczorem mogą pojawić się przelotne burze. Wiatr słaby i umiarkowany, głównie z południowego zachodu do 25 km na godzinę. Ciśnienie utrzyma się stabilnie na poziomie około 1009 hektopaskali. Wieczór będzie ciepły i spokojny, dobry czas na relaks i spacer. Szybki rzut oka na najbliższe 3 dni. Sobota przyniesie pogodę na północy i temperatury około 25 stopni. W centrum i na południu więcej chmur i lokalne opady. Ciśnienie około 1015 hektopaskali.
Niedziela zapowiada się słonecznie z temperaturami do 29 stopni na południu i w centrum, 24 na północy. Ciśnienie wzrośnie do 1020 hektopaskali. W poniedziałek nadal ciepło i słonecznie, ale miejscami na południu możliwe burze. Temperatury od 25 do 28 stopni, ciśnienie około 1025 hektopaskali. To wszystko na teraz, życzę pogodnego dnia. Wieczorem o 25 po głównym wydaniu Alex News zapraszam na kolejną prognozę. Do zobaczenia. Na prognozę pogody zaprosił sponsor firma Koral, producent lodów koktajlowych. Na prognozę pogody zaprosił sponsor firma Herbapol, producent syropów owocowych pełnych smaku. Na program zaprosił sponsor, producent leku Cynarex na obniżanie cholesterolu.
Witam Państwa, tu Sylwia Kucharka i zapraszam Was na trzeci odcinek kulinarnych potyczek. W tym odcinku przyrządzimy prawdziwe klasyki, aromatyczne spaghetti bolognese, kremową zupę z białych warzyw oraz sycący gulasz z ziemniakami. Będzie pysznie i domowo, nie może Was zabraknąć.
Nowy odcinek Kulinarne Potyczki już dziś o 17:55 tylko w AleksTV 1. Miłego oglądania życzy sponsor firma Lubella, producent makaronów. Na program zaprasza sponsor firma Kamis, producent pysznych przypraw i aromatycznych mieszanek. Kamis, smak, który łączy.
Cześć wszystkim. To dla mnie ogromna radość, że mogę zadebiutować przed wami premierowym odcinku tego programu.
To były pierwsze emocje w pierwszym odcinku Gwiazdy Sceny. Zagra na Gitarze. Tylko zaśpiewa dla nas utwór zespołu.
Poczujcie kolejne wspaniałe muzyczne emocje z najlepszymi wokalistami,
Cześć, Marek, opowiedz nam trochę o sobie. Jak zaczęła się twoja przygoda z muzyką?
Cześć wszystkim.
którzy mają najlepszy talent.
Muzyka towarzyszy mi od dziecka.
A my teraz zobaczmy fragmenty występów z pierwszego odcinka.
Zacząłem grać na gitarze w wieku 10 lat, ale dziś postanowiłem.
Jest jej niewinność.
Poczujcie wspaniałe emocje z najlepszymi wokalistami, którzy mają najlepszy talent.
Każdy jej taniec jest wyłącznie dla mnie. Zawsze już zostanie. Ona jest ze snu.
Była okej. Piękne jak okręt. Pod pełnymi żaglami.
Gwiazdy sceny. Premierowe odcinki od poniedziałku do piątku o 21:40 tylko w AleksTV 1.
Jak konie.
Zaraz po Alex News.
O Boże, weź bombę i spuść na tą trąbę.
Podróż za jeden uśmiech. Znowu w AleksTV 1. Poznajcie Dudusia i Poldka, dwóch niesformych przyjaciół, którzy wyruszają w niezapomnianą podróż pełną przygód, śmiechu i wzruszeń. Wspólnie odkryją, jak ważna jest przyjaźń, odwaga i marzenia, które potrafią zmienić życie na lepsze. Ten serial to nie tylko zabawa i emocje, ale także lekcja życia dla całej rodziny. Przeżyjcie z nimi wyjątkowe chwile od zabawnych sytuacji po chwile wzruszeń, które zostaną z wami na długo. Dołączcie do nich i przeżyjcie razem z nami tę wyjątkową przygodę. Podróż za jeden uśmiech, teraz w letniej ramówce, w każdy czwartek i piątek o 13:45 oraz w niedzielę o 13:10.
W ogóle należą do roślin cudzożywnych.
Witajcie w pierwszym odcinku Czas na lato. Dziś zabieram Was do Kołobrzegu, perły Bałtyku. Pokażę, co warto zobaczyć, gdzie się wybrać na spacer i jak dobrze wypocząć nad morzem. Zaczynamy!
Kołobrzeg słynnie z najdłuższego mola nad Bałtykiem. 220 metrów spaceru nad wodą z pięknymi widokami na morze i miasto. Idealne miejsce na relaksujący spacer.